Popełnienie błędu. Karty przełożę. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Piątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka mieczy. Sedno. Piątka kielichów. To jest negatywne podejście do rzeczywistości. Człowiek skupia się na swoim nieszczęściu, które doświadczył. Czuje, że jest nieszczęśliwy. Czuje się nieszczęśliwy, bo powstały konsekwencje popełnionego błędu. Może czuć cierpienie. Nie potrafi dostrzec tego, co jest przed nim. Piątka kielichów mówi, aby człowiek zweryfikował swoje wymagania czy oczekiwania, dzięki czemu będzie w stanie uniknąć dalszego cierpienia. Tutaj jeszcze jest nic nie stracone. Te dwa kielichy jeszcze stoją. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Człowiek czuje gorycz, stratę, niepokój. Karta Sąd Ostateczny pokazuje karmę, zapłatę za rachunek. To jest nasze rozliczenie. Zbłądziłeś, zbłądziłaś. Przyszedł czas na wyjaśnienie, na rozliczenie. Sąd Ostateczny na tej pozycji pokazuje ponowny powrót. Coś było w uśpieniu lub uważaliśmy, że to jest zakończone. Tutaj należy coś obudzić, wrócić do czegoś, jeszcze raz i zamknąć ten temat prawidłowo. Więc wracamy do tematu. Sąd ostateczny paraliżuje nas. Boimy się, tchórzymy. Nasze tchórzostwo wynika z naszej słabości. Ja lubię sąd ostateczny na tej pozycji, ponieważ człowiek rozlicza się z czymś i nie przenosi tej karmy na przyszłe wcielenie. To jest odrodzenie. To jest odrobienie lekcji, odrobienie karmy. Tutaj jest pokazany duży ukłon do siebie. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy. To jest porzucenie blokad, zrozumienie, kompromis, rozejm, utrzymanie równowagi. Dużym błędem byłoby pokazanie komuś gestu Kozakiewicza.
Człowiek może szukać dla siebie partnera. Może mieć tylko jedno wymaganie od niego. Żeby potencjalny partner nie miał od niego żadnych wymagań. Potencjalny partner ma duży atut. Jest gwarancja, że dobrze gotuje. Ale nie mamy gwarancji, że przy tej osobie dopchamy się do talerza. Trzeba też zrozumieć pewne aspekty myślowe partnera, jego skróty myślowe. Na przykład co to jest MMA, LGTB, CNG, LPG, PPS, PKP. I tu nie chodzi o państwowe koleje. Dwójka mieczy to jest przedstawienie swoich racji i podjęcie ważnych decyzji, aby cokolwiek zmienić, żeby było lepiej i żyło się lepiej. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.